Chodź przynieś, chodź przynieś. Super, oddaj. Dzięki. Shimer, przynieś. Chodź przynieś. No chodź przynieś. Shimer, chodź przynieś. No, chodź przynieś. Super! Dzięki. Shimer, przynieś. Chodź, chodź przynieś. Chodź. Super! Dzięki. Przynieś. Super, chodź. Chodź przynieś. Chodź. Super, dzięki. Mój ty zbóju. I przynieś. Chodź. Chodź przynieś. <laughs> Jesteś? Super, dzięki. Przynieś. Co tam się stało? Chodź, chodź, mój zbóju. Dziękuję. Super. Super, mój zbój. Tak? Biegasz jeszcze? No, Shimer, przynieś. <laughs> Chodź, przynieś. No chodź. Już się zmęczyłeś? No chodź, przynieś. Shimer, chodź. Chodź, przynieś szybko. Chodź. Szybko. Super, dzięki. Mój Shimeruś kochany. Super. Jeszcze? Shimer, przynieś. No chodź, przynieś. Chodź. Szybko. Super, dzięki. Mój kochany. Shimer, idziesz? Przynieś. O, na górę spadło. Szukaj. Szukaj. No gdzie jest? Szukaj. Jest! Super! Chodź przynieś. Chodź przynieś do panci, chodź. Super, dziękuję. Super. Chyba damy coś dobrego.